Witam serdecznie na kanale PodziemnaTV. Bardzo ważne ostrzeżenie chcę Państwu dzisiaj krótko przekazać. Proszę Państwa, właśnie rozpoczęła się kontrolowana przebudowa sceny politycznej w Polsce. Właśnie rozpoczęła się wymiana kostiumów, podmianka szyldów partyjnych. Wszystko po to, żeby ci sami ludzie, którzy są u władzy od wielu, wielu lat, ta sama grupa ludzi od lat siedząca w Sejmie, założyła nowe stroje, nowe barwy partyjne przybrała i dalej mogła rządzić, dalej mogła żreć z koryta publicznych pieniędzy, dalej mogła być u władzy. Skąd o tym wiem, proszę Państwa? Wszystko zaczęło się, to co Państwu za chwilę wszystko pokażę, tą sekwencję wydarzeń, to się wydarzyło w ciągu kilkudziesięciu ostatnich godzin. Zaczęło się od tego, że kilka dni temu ktoś mi podesłał materiał niewinny niby. Pan Andrzej Olechowski udzielał na żywo wywiadu w którymś z kanałów stacji TVN pani Pieńkowskiej. I proszę posłuchać, co pan Olechowski, przypominam, jeden z założycieli Platformy Obywatelskiej, tak, jeden z trzech tenorów, odpowiedział pani Pieńkowskiej na pytanie odnośnie, pamiętacie Państwo, to była taka inicjatywa Platformy, 4 razy tak, zebrano 750 tysięcy podpisów pod różnymi wnioskami, między innymi pod wprowadzeniem JOW-ów, czyli jednomandatowych okręgów wyborczych. I co pani Pieńkowska pyta Olechowskiego, co się stało, że po latach, po tym, kiedy Platforma doszła do władzy, to wszystkie te podpisy zostały zmielone, zniszczone i tak dalej. I proszę posłuchać, co odpowiada pan Olechowski.
Dlaczego tak się stało, że jak Platforma wygrała wybory, to wszystko to poszło do kosza?
To było po wyborach już. To znaczy, jest, pani mówi, w którym roku to było, bo to było już w czwartym, tak.
W 2004 roku rozpoczęła się akcja i w 2004 roku było zbieranie podpisów, a jak Platforma wygrała wybory, pan był w Platformie.
Tak. Ja już byłem w dystansie, ale byłem w Platformie, ale nie byłem w kierownictwie.
Był pan w Platformie do 2 lipca 2009 roku.
Tak.
Więc nie wyrzekajmy się, że nie byłem z tym związany.
Nie mówię, że nie. Ale byłem w dystansie od kierownictwa, bo nie zgadzałem się akurat z likwidacją Senatu co do tej akcji.
Mhm.
Natomiast pozostałe wszystkie były jak najbardziej. Sam zadawałem to pytanie.
No to jaka była odpowiedź? Dlaczego nie?
Bo to były ćwiczenia. Bo to były rzeczy organizowane przez rzemieślników polityki jako ćwiczenia żołnierzy, którzy stoją pod bronią.
Słucham?
To nie było.
Znaczy, przepraszam, państwo sobie poćwiczyliście w 2004 roku na żywym organizmie?
To było głównie ćwiczenie skierowane do aktywistów partyjnych, żeby się nie kisili w domach, tylko wyszli na miasto i coś robili.
Przepraszam, zebraliście 750 tysięcy.
No co ja pani poradzę? No ja nie byłem, jak mówię, nie.
Ale pan sobie teraz ze mnie żartuje.
Ja nie żartuję. Mówię pani tak, jak było naprawdę.
Znaczy, chce pan powiedzieć, że w 2004 roku nas oszukaliście?
Chcę powiedzieć, że w 2004 roku Platforma uważała, że albo z tego wyjdzie jakaś wielka akcja polityczna, która pozwoli jej ten temat dalej rozwijać i kuć, albo się okaże, no właśnie już nie rozumiem.
Ale Platforma to był pan. Nie, w 2004 roku, no błagam pana, w 2000 roku były wybory, w 2001 roku powstała Platforma i to z pańskiej inicjatywy. Ja dokładnie pamiętam tę konferencję i dokładnie pamiętam nasze rozmowy w newsroomie, czy coś im z tego wyjdzie, czy im nie wyjdzie. No nie chce mi się wierzyć, że 3 lata później, nawet nie całe, bo to było we wrześniu, że 3 lata później się panu odwidziało.
Ja jestem fatalny w datach, ale jak pani pamięta,
Ale ja mam je tutaj wypisane.
Mina pani Pieńkowskiej bezcenna, proszę Państwa, kiedy się dowiedziała, i niestety odzwierciedla stan sporej części naszego społeczeństwa. Tych, którzy sympatyzują z Platformą Obywatelską, pomimo tego, że przecież oczywiste jest, że Platforma wszystkich swoich wyborców oszukała, przez 8 lat podnosili podatki, po tym, jak już premier Tusk z mównicy sejmowej obiecywał Polakom kurs na obniżanie podatków i przysięgał nam wszystkim Polakom, że wyrzuci każdego, kto w jego rządzie zaproponuje podwyższenie podatków. Tak więc oszustwo Platformy, to, że Platforma oszukała swoich wyborców, jest ewidentne, a mimo to ludzie właśnie reagują tak jak pani Pieńkowska. Nawet jak się dowiedziała od źródła, że została oszukana, to reaguje na to, no zadaje to pytanie, ale z niedowierzaniem.
co ja pani poradzę? No ja nie byłem, jak mówię, nie, ja nie żartuję.
Ale pan sobie teraz ze mnie żartuje.
Mówię pani tak, jak było naprawdę.
Znaczy, chce pan powiedzieć, że w 2004 roku nas oszukaliście?
Nie wypadają te słowa, pani Pieńkowska pyta, no to znaczy nas oszukaliście, ale mówi to z takim niedowierzaniem, że ona rzeczywiście chyba w to nie do końca wierzy i niestety obawiam się, że to odzwierciedla stan sporej części naszego społeczeństwa, znaczy ludzi, którzy właśnie do tej pory sympatyzują z Platformą, nawet jakby Donald T. z Bronisławem K. i z Ewą K. przed kamerami powiedzieli, tak, oszukiwaliśmy was, tak, braliśmy udział w przygotowaniu, w zaplanowaniu katastrofy smoleńskiej i tak dalej, to ludzie by w to po prostu nie uwierzyli, że to nie, to niemożliwe jest. Tak, podejrzewam, żeby zareagowali niestety spora część sympatyków wyborców Platformy. Proszę Państwa, niech Państwa niech Państwa się dadzą zmylić, niech Państwa nie zmyli to, że nagle pan Olechowski mówi takie niby rzeczy, ujawnia takie rzeczy. To nie jest przypadek, proszę Państwa. I dlaczego to mówi? Wyjaśniło się w ciągu kilkudziesięciu godzin, niecałą dobę po. Ktoś podesłał mi innego linka, proszę Państwa. Już dla Platformy jest przygotowana alternatywa, już jest wylansowana partia, w którą ma się przeobrazić obecna Platforma Obywatelska. Chodzi oczywiście o sondaż, w którym nikomu nieznana partia, której ja nigdy w życiu nie słyszałem jeszcze do tej pory, chociaż zaznaczam, ja telewizji na co dzień nie oglądam, więc może dlatego. Partia Balcerowicza, proszę Państwa, w najnowszym sondażu już ma 11% wyciągnięte z kapelusza. Ten sondaż oczywiście na drugi dzień przedrukowały wszystkie główne media, portale w Polsce, dając nagłówki, że polski Sejm czeka na jesień rewolucja i tak dalej, partia Balcerowicza obok partii Kukiza wchodzi i tak dalej. Proszę Państwa, to wszystko jest skoordynowana akcja To nie jest przypadek. Jeszcze oprócz tego, dzisiaj, kiedy ten materiał nagrywałem, to jeszcze mi ktoś podsyłał materiał, proszę Państwa, okazuje się, że w innych stacjach bryluje teraz nagle pan Tymochowicz się pojawił, który oczywiście bardzo srogo krytykuje PO, mówi, że to jest państwo potwór stworzone przez PO i tak dalej.
Powołaliśmy państwo potwór. Platforma stworzyła państwo potwór, a nie państwo, gdzie można normalnie żyć. I trzeba to ludziom prosto w oczy powiedzieć.
Piotr Tymochowicz.
Ten sam pan Tymochowicz już doradza panu Pawłowi Kukizowi stworzenie właśnie antypartii, antypartia Kukiza taką nazwę sugeruje i tak dalej.
Mam kilka propozycji, chciałbym go namówić na, drogi Pawle, namawiam cię na hasło antypartia. I z taką antypartią, tak, antypartia Kukiza byłaby świetna, dlatego że trzeba rozpieprzyć w pył po prostu to, co zawaliła Platforma.
Antypartia. Antypartia Kukiza.
Tą niby nową siłę polityczną, czyli tą tak zwaną partię Balcerowicza, zakładają panowie Balcerowicz, pan Frasyniuk i jakiś pan Petru. I oczywiście na kolejny dzień, jak grzybek po deszczu, wyskakuje w głównych mediach pan Frasyniuk z jakimiś oczywiście też zbawiennymi radami, już też sugeruje nazwę dla partii Kukiza, przepraszam za wrażenie, wkurwieni.pl, tak to on w tym wywiadzie sugeruje, już ma jakieś swoje pomysły, już wyskakują jak grzyby po deszczu, proszę Państwa, zbawiciele narodu, którzy teraz będą oczywiście srogo bardzo krytykować Platformę, którą sami zakładali, w której brali udział, że to jest to samo środowisko ludzi, tak? Proszę Państwa, to jest grubymi nićmi szyta, bardzo sprawnie przeprowadzona akcja właśnie wymiany szyldów partyjnych. Chodzi o to, żeby ci sami ludzie, którzy od lat siedzą w Sejmie, od lat żrą za nasze pieniądze, za publiczne pieniądze, od lat nas oszukują, wykorzystują i niszczą Polskę, żeby ci sami ludzie, szyld Platformy rzuci się na pożarcie, tak? Zaraz będziemy przekonywani, że w Platformie że przez 8 lat w Platformie były krasnoludki, które rządziły krajem, a teraz oczywiście, o, dobrze już, że Platforma zniknęła, bo się pogrążyli, bo to była kompromitacja, bo się nie sprawdzili, bo zawiedli, bo szukali, tak, tak, wszystko złe na Platformę. Szyld Platformy się zwinie i już jest, powtarzam, co po tym sondażu widać, gotowy nowy szyld pod roboczą nazwą Partia Balcerowicza. Już Tymochowicz kombinuje jakąś antypartię, którą sugeruje, żeby w to wciągnąć, manewrować pana Kukiza i tak dalej. Proszę Państwa, nie dajmy się na to po raz kolejny nabrać. To jest ten sam manewr ćwiczony co kilka lat. Pan Olechowski, Andrzej Olechowski, dla tych z Państwa, którzy może są młodsi, nie kojarzą tej postaci. Pan Olechowski to, pan Tymochowicz zresztą to samo, to są tacy cisi reżyserzy sceny politycznej w Polsce. To są zawodowi manipulatorzy specjalizowani i szkoleni, nawet uczą dzisiaj manipulacji politycznej, PR-u i tak dalej, i tak dalej. Pan Olechowski wyskakuje jak z kapelusza królik albo pajacyk z pudełka co kilka lat, wtedy, kiedy właśnie trzeba przebudować scenę polityczną po to, żeby stare, skompromitowane szyldy partyjne wyrzucić za burtę, a tych samych ludzi ubrać w nowe szaty, w nowe szyldy partyjne. Kiedyś to było BBWR, czyli Bezpartyjny Blok Wspierania Reform, z tym kojarzę pana Olechowskiego. Potem była oczywiście kwestia Unii Wolności, Platformy Obywatelskiej, no i teraz pan po kilku latach wyskoczy pan Olechowski I właśnie oczywiście odpalił pociski w TVN, które mają zatopić szyld Platformy Obywatelskiej, po to, żeby już zrobić miejsce, żeby cały elektorat, ten oszukiwany przez Platformę przez tyle lat, dał się po raz kolejny nabrać na pana Balcerowicza, na pana Frasyniuka i na nową siłę polityczną, wolnorynkową, tak liberalną i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, apeluję i proszę bardzo, uważajmy, przekazujcie to sobie, sąsiadom, rodzinie, rodakom, inaczej niż z ust do ust takie informacje się nie przedostaną, bo o tym Państwu nikt w głównych mediach nie powie. W głównych mediach będą brylować ludzie, którzy teraz będą oczywiście publicznie krytykować Platformę. To samo się tyczy pana Bronisława Komorowskiego, urzędującego rezydenta, prezydenta w Pałacu Namiestnikowskim. Proszę Państwa, przez ostatnie kilka dni po ogłoszeniu wyników pierwszej tury pan Komorowski naobcował się z ludem i naistniał się w mediach więcej niż przez 5 lat swojej kampanii, swojej prezydentury przecież, niż przez całą kampanię. Wypuścili pokraka spod żyrandola tylko po to, żeby wyszedł na ulicę i zaczął się sam kompromitować. Co się pojawi wśród ludzi, zaraz się pojawi jakieś nagranie w sieci kompromitujące teraz tego obecnego prezydenta. Przepraszam Państwa za ten emocjonalny ton, ale to naprawdę w ciągu kilkudziesięciu ostatnich godzin to, co się naobserwowałem, to mrozi krew w żyłach. To jest tak ewidentne, a niestety obawiam się, że masowo zostanie to przejdzie to masowo, bo oczywiście w mediach Państwo o tym nie usłyszycie. Strzelam i zgaduję, że plan jest taki, oczywiście, żeby, mówię, Platformę rzucić na pożarcie szyld Platformy, a ci sami ludzie, żeby znaleźli schronienie pod nowymi barwami partyjnymi, ale nie po to, żeby dalej rządzić. Plan jest, proszę Państwa, taki, zgaduję, żeby oddać teraz władzę właśnie tej koncesjonowanej opozycji, czyli żeby pan Duda został prezydentem, na jesieni być może nawet PiS wygra wybory i wtedy, proszę Państwa, ci, którzy dzisiaj przez 8 ostatnich lat rządzili, tworzyli Platformę, będą w opozycji jako partia pana Balcerowicza i tak dalej. Wtedy prawdopodobnie zostanie odpalony u nas w kraju kryzys głównie finansowy, po to, żeby cała odpowiedzialność na wszystkie nieszczęścia, które oczywiście będą zaplanowane i mówię odpalone celowo, miała spaść na rządy PiSu i pana Dudy, po to, żeby oczywiście wszyscy potem przyklasnęli kolejnej zmianie i tak dalej, i tak w kółko, proszę Państwa. Bardzo Państwa proszę, nie dajmy się na to po raz kolejny nabrać. To jest tak ewidentne, że każdy może to sam sprawdzić, sam zobaczyć. Materiały, linki do tych materiałów, które Państwu dzisiaj prezentowałem, do tych sondaży, do tych artykułów, do tych ludzi, którzy wyskakują jak grzyby po deszczu nagle, jak nie wiadomo skąd właśnie w telewizji, jak wampiry z trumny co kilka lat, żeby coś tam złego zrobić i potem się pochować do swoich jaskiń, do swoich trumien, znowu zejść na bok, ukryć się w cieniu i pociągać za sznurki z tylnego siedzenia. Proszę Państwa, linki do tych materiałów wszystkich znajdziecie Państwo w opisie do tego nagrania. Zachęcam Państwa też do odwiedzenia czasem profilu facebookowego Podziemnej TV. Tam mam szansę dużo szybciej reagować, kiedy coś pilnego, coś się dzieje gwałtownego, to tam jest mi dużo łatwiej pewne informacje na szybko wrzucić. I ostatnia sprawa, proszę Państwa, po weekendzie, w poniedziałek i wtorek mam zaproszenie, będę i w Poznaniu w poniedziałek, a potem chyba w Kaliszu i w Ostrowie Wielkopolskim. Też te informacje, proszę Państwa, nie znam dzisiaj szczegółów jeszcze. Lada moment, jak tylko je poznam, umieszczę je na profilu facebookowym Podziemnej TV.
I na koniec przypominam Państwu, trwa operacja, właśnie się rozpoczęła operacja wymiany kostiumów, podmianki szyldów partyjnych, kontrolowana operacja przemeblowania sceny politycznej w Polsce. Błagam, nie dajmy się na to po raz kolejny nabrać, tak jak w 1989 roku, tak jak potem na AWS, tak jak potem na właśnie na POPiS, tak? Pamiętacie Państwo, miała być wielka koalicja Platformy z PiS-em po to, żeby odsunąć komunistów, postkomunistów, SLD, aferałów od władzy. To się wszystko toczy w kółko, ten sam schemat jest powtarzany, ćwiczony co kilka lat i to są ci sami ludzie. Właśnie, patrz pan Olechowski, patrz pan Tymochowicz, patrz pan dzisiaj Balcerowicz, Frasyniuk i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę serce pęka tym, którzy to widzą, kojarzą te fakty i widzą, że po raz kolejny jest próba oszukania polskich obywateli, oszukania polskiego społeczeństwa, wymanewrowania nas wszystkich i żeby wszystko, tak pozmieniania tego wszystkiego na niby nowo, żeby nam się wydało, że coś świeżego się stało, coś nowego, a żeby wszystko zostało po staremu. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce.